W taki sposób działają sędziowie. Niszczą ofiarę, okradają, czynią ją przestępcą, dobijając w ten sposób.
26 stycznia Sąd Najwyższy uznał, że wyrok w sprawie doktora Zbigniewa Kękusia, przez który stał on się przestępcą, jest nieważny. Kilka lat zmagań z wymiarem sprawiedliwości zaczyna przynosić owoce, jednak nie każdego stać na taką determinację i upór, jak tego byłego pracownika naukowego Uniwersytetu Ekonomicznego i jednego z najlepszych finansistów w polskim biznesie.
Hańbą tego wyroku jest to, że o praworządność musiał zabiegać poprzez protesty głodowe. To jest hańba.
Perfidia systemu polega na osłabieniu finansowym osoby zaatakowanej, a następnie wykończeniu go karnie lub za pomocą komornika. Znakomicie pokazuje to przykład nękania doktora Zbigniewa Kękusia.
Znajdujemy się w Sądzie Okręgowym w Krakowie. Jest 9 lutego 2012 roku. Za kilka dni, 15 lutego, odbędzie się w tutejszym sądzie w Wydziale Cywilnym Odwoławczym sprawa. Przeciwko sobie występują dwa zespoły, tak by to można było określić. Prezes Sądu Okręgowego w Krakowie, sędzia Barbara Baran i wiceprezes były Sądu Apelacyjnego w Krakowie Krzysztof Sobierajski, a drugi zespół stanowią prezes Sądu Apelacyjnego w Krakowie Andrzej Struzik i sędzia Sądu Rejonowego w Krakowie, Wydział dla Krakowa Śródmieścia, Wydział Cywilny Kinga Czarny. W maju 2003 roku sędzia Sądu Okręgowego Izabela Struzik okradła mnie z kwoty 7700 zł. Okradła mnie w ten sposób, że wydała, będąc wyłączoną z mocy ustawy, wyrok kończący sprawę z mojego powództwa o rozwód w pierwszej instancji. Jak powiedziałem, mimo że była wyłączona z ustawy, wyrok ten został uznany przez sąd drugiej instancji w składzie z obecnym prezesem Sądu Apelacyjnego w Krakowie Andrzejem Struzikiem, a Sąd Okręgowy w Krakowie zobowiązał mnie do uiszczenia opłaty od apelacji, którą złożyłem od wyroku później uznanego za dotknięty nieważnością w kwocie 7700 zł. Przez następnych wiele lat czyniłem starania, poświęcając czas na pisanie pism, poświęcając pieniądze na zakup materiałów, na opłaty pocztowe celem odzyskania tej kwoty. Przez wiele lat byłem nieskuteczny, aż wreszcie w listopadzie 2009 roku poinformowałem prezesa Sądu Okręgowego w Krakowie, panią Barbarę Baran, że jeśli nie odda mi pobranych ode mnie, skradzionych mi 7700 zł, złożę zawiadomienie o popełnieniu przez nią przestępstwa niedopełnienia obowiązków i działania na szkodę mojego interesu prywatnego. Wyjaśniłem, że te same sędziny, które mnie okradły, ci sami sędziowie, którzy mnie okradli, później uczynili mnie przestępcą, obciążając mnie zeznaniami w sprawie, w której byłem ścigany za ich znieważenie i zniesławienie. Wyjaśniłem prezesowi sądu, że z tego powodu straciłem pracę, że moje i moich dzieci koszty utrzymania pokrywam ze zgromadzonych wcześniej oszczędności i jak powiedziałem, prosiłem, żeby mi oddała 7700 zł.
Moje argumenty nie przekonały sędzi Barbary Baran. Wobec tego w dniu 24 listopada 2009 roku złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przez nią przestępstwa, niedopełnienia obowiązku i działanie na szkodę mojego interesu prywatnego. Natychmiast, 7 dni później, w dniu 1 grudnia 2009 roku sąd zwrócił mi, zatem po 6 latach, skradzione mi pieniądze. Zwrócił mi oczywiście bez odsetek. Ja złożyłem wówczas wniosek do prezesa Sądu Apelacyjnego w Krakowie Andrzeja Struzika o to, by mi wyjaśnił, z mocy jakiego prawa ta kwota 7700 zł została mi zwrócona. Sąd Apelacyjny w Krakowie, prezes sądu zwrócił się z prośbą o wyjaśnienia do prezesa Sądu Okręgowego w Krakowie i Barbara Baran wyjaśniła sędziemu Struzikowi, że zwróciła mi 7700 zł na podstawie przepisów ustawy o kosztach w sprawach cywilnych, o kosztach sądowych w sprawach cywilnych z lipca 2005 roku. Takie wyjaśnienie sporządzone na piśmie przysłał mi wiceprezes Sądu Apelacyjnego w Krakowie. Ja wykorzystałem to pismo i złożyłem pozew przeciwko prezesowi Sądu Apelacyjnego w Krakowie o zwrot innej kwoty. Jeśli bowiem w sprawie z mojego powództwa o rozwód obowiązywała, miała zastosowanie ustawa czy przepisy ustawy z lipca 2005 roku o kosztach sądowych w sprawach cywilnych, to w takim razie Sąd Okręgowy w Krakowie okradł mnie z kwoty nie tylko 7700 zł, ale także z kwoty około 14 tysięcy złotych. Tak się bowiem złożyło, że druga sędzia, która rozpoznawała sprawę z mojego powództwa o rozwód po tym, gdy sąd apelacyjny w Krakowie uchylił pierwszy wyrok sędzi kłamcy i złodzieja, tak to można określić, Izabeli Struzik, sędzia Teresa Derga nie tylko nie rozstrzygnęła, nie tylko nie orzekła o tym, że sąd ma mi zwrócić 7700 zł, ale orzekła koszty w kwocie łącznej 18 750 zł. Tymczasem to był wyrok wydany w listopadzie 2004 roku. Rozprawa apelacyjna od tego wyroku odbyła się 10 kwietnia 2006 roku. Tymczasem wcześniej weszły w życie przepisy ustawy wspomnianej przeze mnie z lipca 2005 roku o kosztach sądowych w sprawach cywilnych. Jeśli weszły w życie, to znaczy, że sąd powinien mi zwrócić nadpłaconą przeze mnie w takim razie kwotę nadpłaconą z tytułu wyroku wydanego w listopadzie 2004 roku. Złożyłem pozew i odpowiedź na ten pozew sporządził, zredagował sam prezes Sądu Apelacyjnego w Krakowie Andrzej Struzik, który w odpowiedzi na pozew napisał, że to nieprawda, że mnie zwrócono pieniądze, kwotę 7700 zł z mocy prawa określonego w przepisach ustawy o kosztach sądowych w sprawach cywilnych, bo ta ustawa nie obowiązywała, jej przepisy nie miały zastosowania w sprawie z mojego powództwa o rozwód.
Zgodziła się z sędzią Andrzejem Struzikiem, sędzia Sądu Rejonowego dla Krakowa Śródmieścia, która tą sprawę rozpoznawała, Kinga Czarny, i oddaliła mój pozew. Pozwolę sobie przedstawić dowody poświadczające wiarygodność mojego stanowiska. Otóż w dniu 20 listopada 2004 roku Sąd Okręgowy w Krakowie, Wydział 11 Cywilny Rodzinny, oddalił mój wniosek z dnia 19 listopada o wyłączenie sędzi Teresy Dyrgi. Dla każdego, kto choć pobieżnie zna prawo cywilne, jest oczywiste, że procedowanie w dalszym ciągu powinno polegać w taki sposób, że sędzia powinna się wyłączyć od rozpoznawania sprawy do czasu rozpoznania złożonego przeze mnie zażalenia na to postanowienie. Tymczasem proszę spojrzeć, oto drugi dokument wydany w dniu 22 listopada. Dnia 20 listopada został oddalony wniosek o wyłączenie sędzi Teresy Dyrga. Tymczasem w dniu 22 listopada 2004 roku, zatem 2 dni później, nie czekając nawet na to, żeby do mnie dotarło postanowienie, które zostało wydane 2 dni wcześniej, sędzia Teresa Dyrga wydała wyrok kończący sprawę w postępowaniu z mojego powództwa o rozwód. Ten wyrok jest oczywiście dotknięty nieważnością. Wydała go sędzia wyłączona z mocy ustawy, ale z powodu tego wyroku, czy tym wyrokiem został orzeczony wpis ostateczny w kwocie 10 tysięcy złotych. Zwracam uwagę, to był rok 2004 i dodatkowo kwota 8750 złotych. I do uiszczenia opłaty w kwocie 10 tysięcy złotych ja już zostałem zobowiązany, natomiast w tej chwili komornik Rafał Nowicki-Deporaj z Kancelarii Komorniczej w Krakowie ściga mnie, chce mi zająć mieszkanie, chce założyć hipotekę na moim mieszkaniu celem wyegzekwowania ode mnie kwoty 8750 złotych.
Z bezprawnego wyroku.
Z bezprawnego wyroku, powtarzam jeszcze raz, dlatego mogę śmiało powiedzieć, że sędziowie są złodziejami. Sędzia, która w dniu 22 listopada nie powinna była prowadzić sprawy, nie dość, że ją prowadziła, to wydała wyrok, obciążając mnie ogromną kwotą. Na ile ogromną? To jest wyrok w tej samej sprawie wydany zaledwie niewiele ponad rok wcześniej. Wyrok z dnia 21 maja 2003 roku, wyrok w ostateczności uchylony jako dotknięty nieważnością z przyczyn leżących wyłącznie po stronie sędzi kłamcy Izabeli Struzik. I proszę spojrzeć, tym wyrokiem sędzia orzekła całkowite koszty w kwocie równej wpis ostateczny 7700 zł i dodatkowo uzupełnienie do wpisu 6400 zł. Ten wyrok został wydany w dniu 21 maja 2003 roku, zatem 6 lat po rozpoczęciu sprawy W 1997. Niewiele ponad rok później kolejna sędzia tego samego wydziału wydała w tej samej sprawie wyrok po dwóch prowadzonych przez nią tylko posiedzeniach i łączne koszty ustaliła na kwotę 10 tysięcy plus 8750 zł plus niezwróconych mi 7700 zł, zatem na łączną kwotę 26 tysięcy złotych. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że sąd może zupełnie bezkarnie okraść człowieka z kwoty, ogromnej kwoty, wielu tysięcy złotych. I ofiara kradzieży, ofiara bezprawia pozostaje w zasadzie bezradna. Ja, żeby odzyskać kwotę 7700 zł, pisałem do kogo mogłem. Pisałem oczywiście do władz Sądu Okręgowego w Krakowie, pisałem do władz Sądu Apelacyjnego w Krakowie, informowałem Rzecznika Praw Obywatelskich, kolejnych ministrów sprawiedliwości, prezesa Sądu Najwyższego. Nikogo to nie interesowało. Jak wspomniałem, dopiero gdy wreszcie złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez prezesa Sądu Okręgowego w Krakowie Barbarę Baran, ta po 6 latach zwróciła mi pieniądze. Sędziowie z Krakowa mają złą renomę. Ja mam z nimi jak najgorsze doświadczenia. Po tym, gdy mnie okradli, po tym, gdy mnie zniesławiali, po tym, gdy uniemożliwili mi na wiele lat kontakty z moimi wtedy małoletnimi dziećmi, aż 15 z nich, 10 sędziów Sądu Okręgowego w Krakowie i 5 sędziów Sądu Apelacyjnego w Krakowie uczyniło mnie przestępcą. Obciążyli mnie zeznaniami w sprawie, w której byłem ścigany za ich znieważenie i zniesławienie. Obciążali mnie zeznaniami wtedy, gdy prawo, z którego byłem ścigany, już nie obowiązywało. W ostateczności uczyniono mnie przestępcą. W taki sposób działają sędziowie. Niszczą ofiarę, okradają, czynią ją przestępcą, dobijając w ten sposób. Ja śmiało mogę powiedzieć, że o ile wyrokiem, który został wydany w 2007 roku, skazano mnie za sędziów, skazano mnie bezprawnie za sędziów znieważenie i zniesławienie, dlatego że nazywałem ich sędziami niedouczonymi, pisałem, że nie mają kwalifikacji moralnych, merytorycznych do wykonywania zawodu sędziego. Dzisiaj, po kolejnych z nimi doświadczeniach, mogę podtrzymać z całą stanowczością stanowisko, że są niedouczeni. Oni tego sami dowiedli, obciążając mnie zeznaniami wtedy, gdy prawo, z którego mnie ścigano, już nie obowiązywało. Co więcej, dzisiaj mogę też z całą stanowczością i w pełni świadom tego, co mówię, powiedzieć, że sędziowie są złodziejami, albowiem okradli mnie z ogromnej kwoty. Co więcej, mogę również powiedzieć, powołując się w tym przypadku nie na moje stanowisko, ale na stanowisko wybitnego prawnika zmarłego w 2009 roku profesora Zbigniewa Hołdę, że w Sądzie Okręgowym w Krakowie i w Sądzie Apelacyjnym w Krakowie pracują sędziowie mordercy. Mordercami nazwał profesor Zbigniew Hołda sędziów, którzy Na przełomie 2007 i 2008 roku mordowali przez 4 miesiące bezprawnie z winy niedopełnienia obowiązków osadzonego w areszcie 33-letniego obywatela Rumunii Claudiu Królika. On, gdy go umieszczono w areszcie, na znak sprzeciwu podjął głodówkę. I to jest wręcz nieprawdopodobne. Po tym już, gdy zmarł, ówczesny rzecznik praw obywatelskich Janusz Kochanowski przyrównał całą sytuację do kaźni ofiar w Auschwitz, ale pozwolono mu skonać z głodu. Ja się niczemu nie dziwię. Sędziowie mogą wymienić ich nazwiska: Ewa Hańderek, Agata Wasilewska-Kawałek, Jan Kremer, Maria Kuśtrybek, sędzia Braun. Przez długi okres, przez kilka lat znęcali się nad moim chorym dzieckiem. Później zrobili mnie przestępcą, w tym wszystkim okradli mnie z ogromnej kwoty. Oni wszyscy w dalszym ciągu są sędziami. Nie dalej jak w zeszłym tygodniu byłem w Sądzie Okręgowym w Krakowie, sprawdzałem wokandy, te nazwiska cały czas wiszą, zatem ci ludzie cały czas są sędziami, a mnie zniszczono życie. Powtórzę jeszcze raz, bezkarność sędziów, ich niezależność i niezawisłość w skrajnych przypadkach skutkuje patologią. Doprowadza do tego, że ci ludzie mordują, okradają, niszczą niewinne ofiary ich przestępczej, tak to można śmiało określić, działalności. Za kilka dni w tej sali, to jest sala 414 Wydziału Drugiego Cywilnego Odwoławczego Sądu Okręgowego w Krakowie, rozstrzygnie się, którzy z sędziów, sędzia okręgowego w Krakowie, prezes tego sądu Barbara Baran i wiceprezes Sądu Apelacyjnego Krzysztof Sobierajski, czy też prezes Sądu Apelacyjnego Andrzej Struzik i sędzia Sądu Rejonowego dla Krakowa Śródmieścia Wydział Cywilny Kinga Czarny mają rację. Zatem czy w sprawie z mojego powództwa o rozwód obowiązywały, czy też nie obowiązywały, miały zastosowanie, czy też nie miały zastosowania przepisy ustawy z lipca 2005 roku o kosztach sądowych w sprawach cywilnych. Niewątpliwie któraś z tych dwóch par to są sędziowie, nie bójmy się tego słowa, niedouczone tumany. Na dzisiaj na pewno sędzia Barbara Baran, prezes Sądu Okręgowego w Krakowie, pokazała mi się jako oszustka. Na dzisiaj na pewno prezes Sądu Apelacyjnego w Krakowie Andrzej Struzik pokazał mi się, udowodnił, że jest złodziejem. O tym, który z tych dwóch teamów wygra, rozstrzygnie za kilka dni podwładna prezesa Sądu Okręgowego w Krakowie, sędzi Barbary Baran. Ta sędzia, zatem podwładna sędzi Barbary Baran, w ostateczności wyrokiem, który wyda, potwierdzi, że prezes Sądu Okręgowego w Krakowie Barbara Baran jest oszustką oraz potwierdzi, że prezes Sądu Apelacyjnego w Krakowie Andrzej Struzik jest złodziejem. Nie ma innej możliwości. Musi to potwierdzić.
Dr Zbigniew Kękuś myli się. Jest trzecia możliwość. Sędzia może bowiem zarządzić, by obie strony zamknięto do psychiatryka. I to by było chyba najlepsze rozwiązanie.